Rewolwer Nagant, budynek odlewni Kamienna, czy też radziecki pistolet maszynowy skonstruowany przez Georgija Szpagina. Informacje o tych oraz wielu innych obiektach historycznych można sprawdzić w aplikacji Guides for Art, która zagościła w Skarżyskim Muzeum Orła Białego. Muzeum od niedawna można zwiedzać, korzystając z aplikacji mobilnej dostępnej na telefony z systemem Android. Mamy nadzieję, że dzięki tej aplikacji wiele osób jeszcze bardziej zainteresuje się tym, co muzeum ma do zaoferowania. Do tej pory korzystaliśmy jedynie ze standardowych rozwiązań i mamy wielką nadzieję, że aplikacja mobilna pozwoli na pełniejszą realizację naszej misji, jaką jest krzewienie kultury w naszym regionie, mówi dyrektor muzeum Monika Kowalczyk-Kogut. Aplikacja Guides for Art lokalizuje najbliższe w okolicy obiekty kulturalne oraz historyczne i daje możliwość pozyskania informacji o zabytkach, dziełach sztuki oraz miejscach historycznych z opcją audioprzewodnika. Regularnie w aplikacji przybywa coraz więcej nowych opisów zgromadzonych obiektów przez Muzeum Orła Białego. Jest ona całkowicie darmowa dla użytkowników. Aplikacja jest dostępna w języku polskim, rosyjskim, ukraińskim oraz angielskim, a niebawem będzie można zwiedzać również w języku hiszpańskim i niemieckim.